Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was vlog z takiego produktywnego dnia, a przynajmniej mam nadzieję, że będzie produktywny. Mamy niedzielę, jest teraz długi weekend, bo jest 30 październik, więc wczoraj było wolne, wiadomo, bo sobota, dzisiaj jest wolne, wiadomo, bo niedziela. Jutro jest wolne, bo jest poniedziałek 31, a jest wolne dlatego, że wtorek jest 1 listopada, więc robimy, no mamy taki długi weekend, także 4 dni bez szkoły, super. Co prawda będę się trochę uczyć i to właśnie dzisiaj mam zamiar poświęcić większość mojego dnia na naukę, ale wczoraj i przedwczoraj totalnie nic się nie uczyłam, w sumie przez większość dnia chillowałam. Oczywiście w piątek byłam w szkole, ale po szkole raczej nic nie zrobiłam. Wczoraj byłam na zajęciach, też po zajęciach nic nie zrobiłam, także jestem taka wypoczęta, trochę naładowałam te baterie, ponieważ przez ostatni tydzień, oj, było ciężko, muszę powiedzieć, bo jakoś tak straciłam trochę siebie, bo weszłam w jakiś wir rzeczy właśnie, no w większości szkolnych, ale nie tylko, i jakoś tak było ciężko się ogarnąć, byłam tak bardzo przytłoczona tym wszystkim, więc nie mogłam się doczekać tego długiego weekendu, żeby sobie wreszcie odpocząć, ale też ogarnąć na spokojnie szkołę, żeby przez tydzień nie musieć się o tym za bardzo martwić. No i później idziemy do szkoły tak naprawdę tylko na 3 dni, więc to też nie jest najgorzej. I później kolejny weekend, także super. Jeśli chodzi o naukę, to w sumie u mnie jest to biologia i chemia, bo mam w środę jakąś tam kartkówkę z historii, ale do tego się pouczę może we wtorek w aucie, jak będę jechać na groby. W czwartek chyba nic nie mam. I w piątek mam sprawdzian z biologii, dosyć spory, więc będę musiała się na niego trochę pouczyć. I olimpiadę z chemii, więc mam kombo biolchemowe w piątek. Już nie mogę się doczekać. Wiadomo, z chemii to jest olimpiada, ona nie jest na ocenę, ale chciałabym jednak coś tam się przygotować, dlatego że wiem, że będzie to obejmowało materiał, teraz ten pierwszy etap, z 7 i 8 klasy. A problem jest taki, że ja miałam beznadziejnych nauczycieli chemii w 7 i 8 klasie i naprawdę nic nie pamiętam. I jakby, no wiadomo, większość, tak myślę, 3/4 tego, co będzie na tej olimpiadzie, to już przerobiliśmy teraz w liceum, więc to spoko, jeszcze jakoś tam wymyślę coś. Ale są rzeczy typu na przykład nazewnictwo chemii organicznej, alkohole, których po prostu my jeszcze nie przerabialiśmy na lekcji, bo nie doszliśmy jeszcze do tego, bo dopiero co zaczęliśmy chemię organiczną w tym roku szkolnym i doszliśmy chyba do alkenów, więc właśnie mam parę rzeczy, które muszę sobie powtórzyć, także uznałam, że na pewno włączę sobie z chemii pana Belfra, bo wiem, że on robi spoko filmiki właśnie jeśli chodzi o chemię z podstawówki. No a z biologii muszę zrobić na pewno notatki i od razu jakby to będzie mój sposób nauki i chciałabym porobić troszkę zadań. Ale na sam początek tego dnia czas posprzątać mój pokój, bo nie wiem, czy to widać za mną, ale ogólnie mój pokój it's a mess, it's a sweet mess. Więc na samym początku zabieram się za to.
I zapraszam Was do obejrzenia tego vloga i spędzenia tego dnia ze mną. Mam nadzieję, że dam Wam trochę motywacji do jakichś produktywnych działań, a jeśli nie, to mam nadzieję, że po prostu umilę Wam jakoś czas, bo też nie ma co robić nic na siłę. Ja nie byłam produktywna przez ostatnie 2 dni, and that's okay. Skończyłam sprzątać. Powiem Wam, wow, słońce. <laughs> Ogólnie uważam, że bałagan mi nie przeszkadza, ale jednak posprzątany pokój to jest coś innego i od razu troszeczkę lepiej się czuję. Mamy godzinę za 5 dwunastą i teraz chciałabym przez godzinkę sobie porobić notatki z biologii, a później wyjdę na spacer, bo po pierwsze muszę iść z moim pieskiem, a po drugie jest tak piękna pogoda, że no naprawdę bym żałowała, gdybym nie poszła na spacer, także pójdę sobie tak na godzinkę, żeby odświeżyć mózg. No i jak wrócę, to oczywiście zabiorę się z powrotem do nauki, ale teraz zacznę już sobie robić notatki, żeby mieć coś zrobione już. Dochodzi godzina 13, także ja zaraz wychodzę na spacer, zrobiłam trochę notatek. Tak ponad jedną stronę mi się udało zrobić, a przede mną jeszcze raz, dwa, trzy, trzy i pół. A na razie idę na spacer. Jest tak piękna pogoda, że dosłownie idę tak, tylko nałożę na siebie bluzę i będzie mi ciepło, a mam spodnie takie luźne mam spodnie. Idę właśnie ścieżką, którą dawno nie szłam. Wydaje mi się, że ona jest taka dosyć mocno ukryta, także bardzo lubiłam to kiedyś przechodzić. Nie wiem, czemu przestałam, ale jest właśnie taka na dziko. Jak na to, że jestem w środku miasta, to myślę, że jest tutaj dosyć dziko, bo raczej to nie jest żaden pielęgnowany teren, ale mówię to w jak najbardziej pozytywnym znaczeniu, bo po prostu, no, uwielbiam tu chodzić. Widać tutaj taki faktyczny nakład przyrody i ma bardzo duży urok to miejsce dla mnie. Także Fajnie, że tu przyszłam, bo tak się zastanawiałam, czy tu przychodzić, czy nie, ale uznałam, że fajnie. I w ogóle mamy koniec października, ja jestem w krótkim rękawku i mi nie jest zimno, bo musiałam zdjąć bluzę, było mi za ciepło w bluzie, więc w ogóle w jakim my świecie w tym momencie żyjemy, że w Polsce koniec października i jest tak ciepło, na krótki rękawek, jakby co?
Welcome to another day in the life of.
Ja już jestem w domu, jak zresztą chyba widać. Powiem wam, że no spacer był przecudowny, jest tak pięknie na dworze, nie dość, że jest taka no przepiękna, złota polska jesień w swoim pełnym wydaniu, to jeszcze było tak ciepło dzisiaj. Pokazywałam wam krótki rękawek, także jestem zachwycona. Zjadłam obiad, potem jak wróciłam do domu, chwilę sobie pochillowałam i wracam teraz do nauki, jest godzina 15:30. Dobra, na ten moment została mi jeszcze jedna strona notatek z biologii. Dosyć szybko mi to idzie, także nie najgorzej. Jest godzina 17:11 i uznałam, że tą biologię sobie zostawię na wieczór może. A teraz zabrałam się za oglądanie pana Belfra i chciałabym obejrzeć 3 filmiki właśnie z chemii organicznej i może jeszcze w trakcie tygodnia obejrzeć sobie jakieś. Każdy z tych filmików, jeden trwa godzinę 30, drugi godzinę 16, a trzeci 44 minuty. Ale daję wszystkie na przyspieszenie na 1,75 i postaram się skupić, będę robić jakieś notatki, żeby coś tam aktywnie uczestniczyć w lekcji. Stój.
A few moments later.
Jest godzina 19:40, także trochę mi zleciało, ale obejrzałam wszystkie te 3 filmy. Mam wrażenie, że jest strasznie głośno, otwarte okno. Git. Zobaczcie to. To są całe moje notatki, ale one są tak brzydkie. Raczej nie będę ich poprawiać, no bo ja jeszcze to będę miała w szkole. I wtedy sobie zrobiła notatki z tych tematów. To są tylko takie, po pierwsze robiłam je po to, żeby się skupić na tym, co mówi. Poza tym, żebym sobie tutaj zajrzała jeszcze przed tą olimpiadą parę razy. Nazewnictwo chyba jest najważniejsze, żebym sobie powtórzyła, jak to tworzyć i tak dalej.
I będzie git. Także z chemią dzisiaj kończę. Mam jeszcze jedną stronę notatek z biologii do przepisania, także to teraz zrobię. Więc to zrobię i kończę naukę na dzisiaj. Sporo biologii i chemii, ale w sumie przyjemnie mi się nawet uczyło dzisiaj. Jakoś tak nie było źle. Myślę, że po tych dwóch dniach przerwy to nawet spoko mi się tak do nauki wracało, chociaż jak już kończyłam oglądać te filmiki, no to zaczynało mi się nie chcieć. I finished! Pokażę Wam notatki, które dzisiaj zrobiłam. Tutaj mamy transport, czyli tą połowę strony. Jeszcze cała jedna strona. Tutaj układ wydalniczy. Tutaj dalej układ wydalniczy, narządy zmysłów, rozmnażanie i rozwój. I skończyłam. Mamy 20, także idealny czas, żeby zakończyć naukę i zrelaksować się przy Brooklyn Nine-Nine. Także to teraz zrobię, idę sobie zrobić tosty i będę oglądać serial. I słuchajcie, to jest chyba dobry moment, żeby zakończyć tego vloga, bo już nic ciekawego nie będę robić, więc nie ma co go ciągnąć. Także jeżeli Wam się spodobał, to nie zapomnijcie o łapeczce w górze, subskrypcji na dole. Dajcie znać, czy lubicie takie produktywne vlogi i czy chcecie, żebym robiła je więcej. Więc to by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnym filmie już bardzo niedługo. Pa, pa!